Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie na archiwum Live, moi drodzy. Będzie prawiony teraz po raz pierwszy w życiu gadżet do cosplayu. Mam kupionych rzemyków na Allegro, bardzo tanie są. Można kupić sobie w takich hurtowych ilościach za, nie wiem, za 30 zł dostajecie 30 rzemyków, to jest strasznie dużo. No i na tym można robić różne rzeczy. Możecie sobie to obwiązać wokół <laughs> nogi, wokół ręki, możecie sobie zrobić naszyjnik, możecie sobie na rękę zrobić jakąś ten. Że raz daję ten do środka, tak? A raz daję ten do środka. Potem daję biały, potem daję tak, potem daję tak, potem daję tak. No to co, źle tak bym zrobił? No to tak chyba nie. On my social media, on my Discord and my chat about your channel, please. Tak, we włosy je będę wplątywał. Słuchajcie, stoisko w pawilonie szóstym. Dopiero tutaj się zaczął fajnie układać, tak jak należy. Tu widzicie? Czy on robi warkoczyk na jajach? Tak, moi drodzy. O kurwa, co tu się... Czekaj, bo... Dobrze, pomieszany styl, no. Sobie kupiłem Parkside'ową, bezprzewodową mini lutownicę, która też może się nadać do... O! Działa! Ty. Całkiem? Całkiem takie badziew. Ja myślałem, że to będzie totalny badziew, ale coś tam się robi.
24 miesięcy, Ole.
Ole, ole. George Polska, dziękuję. O. Czemu piszesz co dzień ten dzień? Co, jaki... Co ty gadasz? Jaki debil? Czemu debil? Czemu debil? Bo co się dzieje? Bo nie mogę krzyża namalować, stary, jak jestem wierzący? O co chodzi? Nie wiem, co to mi wyszło z tego. Jakiś drogowskaz.
Cieszę się, że jesteście.
KROPECZEK 90 jest szefem od 8 miesięcy.
O. A tu miecz to jest herb. Herb rodowy. Miecz. A tu zrobimy koronę. O.